Dzień dobry Państwu. Zgodnie z artykułem 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym otwieram dzisiejszą ósmą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Witkowie, zwołaną na wniosek burmistrza gminy miasta Witkowo. Serdecznie witam wszystkich obecnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 13 radnych na ogólną liczbę 15, a więc Rada Miejska jest kompetentna do podejmowania prawomocnych uchwał. Dzisiejszą sesję uważam za otwartą. Porządek obrad został podany radnym w zawiadomieniach o sesji. Czy są uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części miejscowości Dębina gminy Witkowo. Proszę pana burmistrza o omówienie projektu uchwały.
Dobrze, szanowni Państwo, na ostatniej sesji spotkaliśmy się między innymi, by przystąpić do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części miejscowości Dębina. W międzyczasie doszło do różnych okoliczności i na podstawie tych okoliczności Rada przesunęła rozpatrzenie tego punktu czy tego tematu właśnie na dzień dzisiejszy. Dlatego, że pan przewodniczący to uzasadnił w międzyczasie, osoby, które ewentualnie miałyby być objęte, a są właścicielami tych nieruchomości, miałyby ewentualnie się w tym temacie wypowiedzieć. I na dzień dzisiejszy, czyli praktycznie piątek, poniedziałek, no i dzisiejszy dzień, zainteresowane osoby, bodajże 3 lub 4, były tutaj u naszych pracowników, interesowały się sporządzeniem właśnie, przystąpieniem do sporządzenia tego planu zagospodarowania i praktycznie mogę powiedzieć, że oprócz dwóch osób, które na tą moją propozycję, którą przedstawiałem na sesji w czwartek, dotyczącą tych 285 metrów, jeżeli chodzi o tą odległość w stosunku do sztuk, które planowane są, powiedzmy tam być produkowane, to dwie osoby miały jak gdyby takie uwagi. Jedna osoba, no oczywiście nie mogę mówić po nazwisku, bo wiadomo, że tutaj ochrona danych osobowych, RODO i tak dalej, ale jedna osoba, no praktycznie nie mogłem uwzględnić nawet mimo szczerych chęci tej propozycji, by ta działeczka czy ta nieruchomość była jak gdyby poza tym planem. Natomiast w drugim przypadku uwzględniłem uwagę właściciela nieruchomości i w stosunku do tej mojej pierwotnej wersji, która obejmowała około ten plan, około 61 hektarów, pomniejszyłem o jeden mniej więcej na okrągło hektar, czyli do około 60 hektarów, wykluczając część działki 11 przez 1 i 12 przez 1. I w związku z tym mój projekt, jeżeli chodzi o przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części miejscowości Dębina, gmina Witkowo, uwzględnia to, co przed chwilą Państwu tutaj przedstawiłem. Do tego jest załącznik mapowy, także Państwo, Panowie Radni mogą się tutaj szczegółowo w tym temacie zapoznać.
To praktycznie wszystko, jeżeli chodzi o wstęp. Myślę, że jeżeli będą jakieś pytania, to na ile będę mógł odpowiedzieć, to tutaj przybliżę Państwu tematy. Jest również sporządzona analiza do przystąpienia, jest również tam uzasadnienie, także taka jest moja propozycja, jeżeli chodzi o projekt uchwały związany z przystąpieniem do sporządzenia planu miejscowego w miejscowości Dębina. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę Państwa, dzisiaj też na moje ręce wpłynęło pismo od pana Jarosława Kulczyckiego, czyli inwestora, i prosił mnie, abym rozesłał to pismo radnym. Zrobiłem to, bo radni dysponują tabletami, także dzisiaj mamy możliwości techniczne, że to w jednym momencie się dzieje i mieli parę godzin zapoznania się z tym. I również prosił, abym odczytał to pismo na dzisiejszą sesję. Tak potwierdzam. Szanowni Państwo, w związku z zaplanowanym przystąpieniem do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części miejscowości Dębina, obejmującego nieruchomości stanowiące moją własność, niniejszym pragnę zwrócić uwagę na fakt, iż przedmiotowy miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego ma zostać uchwalony wyłącznie na terenie nieruchomości stanowiące moją własność. Mając na względzie powyższe, jak i termin, w którym postanowiono przystąpić do uchwalenia przedmiotowego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, nie powinien budzić jakichkolwiek wątpliwości, iż uchwalenie przedmiotowego miejscowego planu ma na celu uniemożliwienie realizacji przeze mnie inwestycji polegającej na budowie obiektu futrzarni trzody chlewnej. Chciałbym w tym miejscu zwrócić uwagę na okoliczność, iż dla przedmiotowej inwestycji została już wydana prawomocna decyzja o uwarunkowaniach środowiskowych. Uzyskanie wyżej wymienionej decyzji było poprzedzone kilkumiesięcznym postępowaniem administracyjnym, w trakcie którego to postępowania żadna z zainteresowanych stron, w tym mieszkańcy okolicznych nieruchomości, nie zgłaszali jakichkolwiek uwag i zastrzeżeń do planowanej przeze mnie inwestycji. Pragnę również podkreślić, że uzyskanie przedmiotowej decyzji o uwarunkowaniach środowiskowych było poprzedzone poniesieniem wysokich nakładów finansowych, związanych przede wszystkim ze sporządzeniem raportu o oddziaływaniu inwestycji na środowisko. Chciałbym również zwrócić uwagę na fakt, iż tak zwana w cudzysłowie ustawa odorowa do tej pory nie została uchwalona oraz obecnie znajduje się jedynie na początkowym etapie legislacji. Powoływanie się na zatem treść przepisów wyżej wymienionej ustawy jest jedynie spekulacją i tym samym przystąpienie do uchwalenia miejscowego planu, czy też uzależnienie treści przedmiotowego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego nie powinno być w żadnym stopniu motywowane wejściem w życie wyżej wymienionej ustawy, która de facto nie istnieje i nie obowiązuje.
Co więcej, pragnę również zaznaczyć, iż na organach administracji samorządowej ciąży obowiązek równego traktowania wszystkich podmiotów przez władze publiczne, wynikający z artykułu 32 ust. 1 Konstytucji. Jednocześnie podkreślam, że ewentualne pozbawienie mnie możliwości realizacji inwestycji polegającej na budowie budynków związanych z produkcją rolną, po pierwsze rażąco ograniczyłoby moje prawo własności, a po drugie pozbawiłoby mnie możliwości właściwego i prawidłowego korzystania z przedmiotowych terenów będących użytkami rolnymi. Oświadczam również, że w przypadku uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego uniemożliwiającego realizację wyżej opisanej inwestycji będę na podstawie artykułu 36 ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym dochodził odszkodowania w związku z obniżeniem wartości nieruchomości stanowiącej moją własność. Nie powinno bowiem budzić jakichkolwiek wątpliwości, że uniemożliwienie realizacji przedmiotowej inwestycji, co do której inwestycji została wydana prawomocna decyzja o uwarunkowaniach na terenach stanowiących moją własność, w rezultacie doprowadzi do rażącego obniżenia wartości rynkowej nieruchomości. Wyrażam jednocześnie nadzieję, iż Rada Miasta Witkowo, kierująca się przede wszystkim interesami i dobrem gminy Witkowo oraz jej mieszkańców, nie podejmuje uchwał, które mogą w przyszłości doprowadzić do powstania odpowiedzialności odszkodowawczej gminy w stosunku do właścicieli nieruchomości. Mając na względzie powyższe okoliczności, pragnę zaapelować do radnych gminy Witkowo kadencji 2018-2023 o podjęciu na sesji zaplanowanej na dzień 28 maja 2019 roku uchwały o nieprzystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Z wyrazami szacunku pan Jarosław Kuliński. Ja tylko przypomnę, że 29 kwietnia również było pismo drugiej strony, a więc mieszkańców Dębiny. No i teraz Rada musi rozpatrzyć i jedną stronę, i drugą. Także te paragrafy dotyczą nas jednych mieszkańców i drugich. Proszę bardzo. Czy radni mają jeszcze jakieś pytania do pana burmistrza? Czy mamy pełną wiedzę, bo trwało to troszeczkę i na posiedzeniach, i na spotkaniach tutaj i z inwestorem, i z dyrektorem produkcji tej inwestycji. Także czy już mamy pełną wiedzę do podejmowania uchwały?
Czyli jesteśmy gotowi. Jest jeszcze jedna sprawa, że przy głosowaniu musi być dołączony pan radny Czaplicki. Z tego względu, że ma grunty, które obejmują ten plan, który zmieniamy. I on nie może głosować w swojej sprawie. Czyli jako radny jest w tym wypadku wyłączony, tak to przewiduje ustawa o samorządzie. Przechodzimy do głosowania. Przechodzimy do głosowania uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części miejscowości Dębina, gminy Witkowo. Pan Marek Biadasz.
Za.
Marek Chudzik.
Za.
Krzysztof Bykowski.
Za.
Krzysztof Kołodecki.
Za.
Eugeniusz Czaplicki. Wyłączony. Tomasz Janas.
Za.
Piotr Jóźwik. Za. Paweł Lisiak.
Wstrzymuję się od głosu.
Wstrzymuję się. Czesław Nowaczyk.
Za.
Eugeniusz Winiarski.
Za.
Renata Robaszkiewicz nieobecna. Paweł Roszyk.
Za.
Paweł Szymański nieobecny. Marian Walczak.
Za.
Marek Wiatrowski.
Za.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta większością głosów 11 za, przy jednym wstrzymującym się. Przechodzimy do punktu trzeciego. Inne sprawy. Czy pan burmistrz ma coś? Przechodzimy do punktu czwartego. Wobec wyczerpania się porządku ósmej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Witkowie zamykam jej obrady. Dziękuję bardzo.